Jesteśmy po prostu na skraju już wytrzymałości, jeżeli chodzi o naszą sytuację ekonomiczną. To nie może być tak, że koszty produkcji, tu taki akapicik mały i powiem tak, w ubiegłym tygodniu była konferencja online chyba na jakimś portalu, gdzie pan doktor z naszej uczelni z Lublina policzył wszystkie koszty. Łącznie z amortyzacjami maszyn, budynkami, prądami, wszystko wszyściutko wychodzi złoty 60 za kilogram jabłka. A my sprzedajemy po 60-70 groszy. Więc w jakiej sytuacji jesteśmy? Gdzie my się znajdujemy w ogóle? No niestety znajdujemy się na skraju bankructwa. Przy takiej polityce nie będziemy wam mieli co sprzedawać ładnego jabłka w przyszłym roku czy za 2 lata. Bo nie będzie rolników stać, żeby wyprodukować te jabłko. To są koszty. Żeby to ładne, piękne, czyściutkie, gładziutkie, czerwoniutkie jabłko wyprodukować, to są niemiłosierne koszty. Właśnie, że to nawet grupy producenckie, które właśnie najbardziej narzekają na tę współpracę, powinni dać po autokarze, z każdej grupy tu powinno być. Tak powinno być.
Branża sadownicza jest na dnie. Według mnie jest na takim dnie, że to nawet nie ma się z czego odbijać. Tak. Zostaliśmy postawieni praktycznie bez wyjścia. Cenę w normalnych warunkach ustala się od dołu. Ile kosztuje materiał, ile kosztuje produkt, narzucane są marże i wtedy powstaje cena, no, tak zwana dla konsumenta. Tutaj jest odwrotnie. Ustalana jest cena od góry, później odejmowane są marże dla poszczególnych pośredników i to, co zostanie dla sadownika, ma to go satysfakcjonować. Bo moje gospodarstwo praktycznie z jabłkami ten sezon był ostatni. Na drugi rok mi zostało 2 hektary Goldena, także myślę, że sobie jakoś zlikwidowałem sad, tak.
Likwiduje pan swój sad?
Zostaję przy czereśniach, mieszkam w takim miejscu, że te czereśnie w miarę wychodzą i jakoś ja już tam dotrwam z tą produkcją. Taką no, w miarę przyjemną, bo produkcja czereśni jest przyjemna, jak nie zmarzną, jak są. Jak zmarzną, jest gorzej, no ale jak widzimy tu w jabłkach wcale nie jest lepiej, bo
Ale ja rozumiem, że nie widział pan już sensu w prowadzeniu produkcji jabłek.
gospodarstwo będzie zmniejszone. Gospodarstwo, które od, nie wiem, od 100 lat produkowało jabłka, w tej chwili przestaje produkować jabłka.
Sieci supermarketów, nie tylko Biedronka, nie traktują nas poważnie. Jesteśmy tak, każda branża wokół rolnictwa jest tak zdołowana w tej chwili finansowo i psychicznie, że byliśmy dwa razy pod siedzibą Biedronki, nawet nie raczyli odpowiedzieć na nasze pisma po 100 lat. My nie przyszliśmy tu wojować, tylko chcemy, żeby z nami konkretnie, rzeczowo porozmawiali o naszych problemach.
I czego się domagacie?
Przede wszystkim jakichś normalnych cen, bo my w tej chwili dopłacamy do produkcji. To, co oni nam w tej chwili dyktują, to się raptem zwraca koszt rwania i przechowywania, sortowania, a gdzie produkcja, jak wszystko tak zdrożało.